Tym razem pokażę Wam, jak skonfigurować My Summer Car na kierownicy od Logitecha. Przede wszystkim instalujecie sobie aplikację, tą, którą tutaj widzicie. Ustawiacie sobie, tak jak ja mam, siła sprzężenia na dziesięć, zaznaczacie sobie ptaszka, kierownica wtedy się kręci dosyć luźno. Wchodzicie do gry, oczywiście po restarcie, to jest bardzo ważne, bo jak wejdziecie sobie od razu, to Wam nie wykryje w ogóle tej kierownicy. Ale kiedy to zrobi, no to jak klikacie sobie tutaj na przykład na, załóżmy, bieg w górę, no to w tym momencie Wam to wszystko ładnie tutaj się zaimplementuje bez problemu. Oj, dobra. Jeżeli chodzi o ustawienie tutaj pedałów, co jest dosyć istotne, to przede wszystkim musicie sobie, klikacie, w-, tak, tak jak Wam gra mówi, nie? Czyli wciskacie, naciskacie przycisk, czyli na przykład tak teraz wciskam, klikam i puszczam, to dopiero wtedy on zajarzy. I oczywiście Wam się tutaj pewnie podświetli tak zwany tryb debugowania, że to wszystko działa, więc trzeba sobie tutaj zaznaczyć tryb odwrócony, żeby Wam nie piłował silnika, bo wtedy on to wykrywa jako, że wciśnięty jest pedał, a nie odwrotnie. Resztę konfigurujecie tak samo co do hamulca, sprzęgła i tak dalej, ale co ważniejsze, to przede wszystkim ustawienie kierownicy, bo z tym jest największy problem. Kierownica ma feedback, niestety nie działa on w tej grze tak jak powinien, chyba że ja coś źle robię, ale umówmy się, że metodą prób i błędów próbowałem tutaj coś tutaj ustawić, żeby w miarę się komfortowo grało. Kierownica przekazuje nam jakieś dziwne rzeczy, które się dzieją aktualnie na jego trasie. Możemy oczywiście ustawić sobie, znaczy to nie działa tak, jakbym chciał, bo jak na przykład za-, jest teraz ustawiony mnożnik na pięćdziesiąt, ustawię sobie na przykład mnożnik na sześćdziesiąt, e, sztywność sob-, zróbmy sobie tam dwadzieścia pięć, załóżmy, to zobaczmy, jak się teraz auto zachowuje. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, żebyście też wiedzieli, auto pewnie Wam gaśnie, a gaśnie Wam, bo radzę Wam na pierwszy rzut włączyć sobie sprzęgło automatyczne, bo to tutaj, e, zależy od tego, czy ta skrzynia biegów wasza nie jest zajechana, czy jest jakaś tam sraka i owaka, więc na razie korzystajcie z tej automatycznej, żeby chociaż tym jechać, bo to auto i tak ono ma swoje, swoje wady, ten mój samochód ma rozwalony rozrusznik i tam jeszcze kilka innych rzeczy, więc on też tak jedzie na pół gwizdka, jeszcze paliwa nie mam. Ale zobaczcie, jak teraz jedziemy. Jedziemy na dwójce, lekko skręcamy, kierownica trochę odbija. Nie? Robi ten feedback, działa on, nie? Więc nie ma problemu. I coś mi tam przekazuje, na kie-, teraz nie, ale jak są jakieś takie dziwne wyboje czy coś, to on wtedy mi daje sygnał poprzez drżenie. Strasznie dziwne. Czasami w ogóle pokazuje się w dziwnych to miejscach, ale dobra, załóżmy, że tu przejedziemy się. No, tu powinien przekazać i już nie odbija, widzicie? Raz działa, raz nie, więc to jest takie, wiecie, nie?
Działa to jak działa, chyba że są jeszcze jakieś inne opcje. Zobaczymy. Oj, oj, oj. Tak nie róbcie. Wstecznego podczas jazdy nie róbcie. Wymuś obrót. Zobaczymy, co on teraz zrobi na wymuszonym obrocie. Wciskamy gaz. Jest niedziela, więc dzisiaj sklepy zamknięte. O. Dobra, tutaj ewidentnie... Oj, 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 oj. Nie ma feedbacka. Nie ma feedbacka. Uj, oj, oj. Dobra, czyli ten obrót musi być włączony. To bez tego to nawet nie ma co podejmować gry. Stój, escape, wymuś obrót. Dobra, ten feedback chyba jako, jako tako działa, bo faktycznie pomaga. Przekazuje w ogóle on też to, jak się zachowuje przekazywanie napędu na koła, jak one szarpią i auto robi kangury, no to też ja to czuję na kierownicy. Dobra, przejedziemy się. Jeszcze jedno kółko. Takie testowe zrobimy. Czekajcie, tylko włączę światła, bo dziwnie to wygląda. Chyba że jest taka... Nie, no nie. Jest... Która jest godzina w ogóle? Nawet nie wiem. Dobra. Lub ręcznego radzę nie przepisywać. No dobra, okej. Powiedzmy, że w miarę on tutaj w miarę tutaj na tej kierownicy ogarnia. Na pewno jeżeli chodzi o inne gry, jakie tutaj testuję na tej kierownicy, to muszę przyznać, że póki co My Summer Car jest najgorszą grą, jeżeli chodzi o sterowanie tutaj, nie? No, spróbujemy jeszcze ustawić jeden parametr, zobaczymy, czy to pomoże, bo ta kierownica mogłaby troszeczkę lżej chodzić. Biegi na zero, żeby mi nie zgasł. Możemy sobie ustawić jeszcze tą sztywność, powiedzmy nam na piętnaście. Zobaczymy teraz, jak będzie. Kolejne kółko. Nadal czuję opór. Do oporu. Tym razem pojedziemy w drugą stronę. A mój... Dobra. Póki co chyba jest trochę lepiej. Kwestia ustawienia tutaj, nie? To jest takie dosyć, powiedziałbym, metoda prób i błędów, bo każda kierownica u kogoś innego będzie inaczej reagować. No tutaj na Logitechu, jak widzicie, kierownica za dosyć spore pieniądze, bo wszystko, co kosztuje już powyżej tysiąca, to dla mnie to jest sprzęt ekskluzywny. Jeżeli na takim sprzęcie występują problemy, no to nawet nie chcę wiedzieć, co może się dziać na sprzęcie dużo tańszym. No, aczkolwiek nie jest to reguła, bo czasami ten sprzęt tańszy jest lepiej skonfigurowany i ma lepsze ten plug and play niż te droższe sprzęty, ale aczkolwiek tutaj spodziewałem się, że będzie zdecydowanie lepiej. Aczkolwiek też nie ukrywam, że sama gra w sobie jest stworzona w taki sposób, że świetny pomysł, trochę pracy, no, tro-, no może nie trochę, ale trochę więcej czasu było wsadzone, bo dziesięć lat w sumie to mu zajęło, ale chyba dziesięć lat, żeby zarabiać na tym.
E, dobra, podjedziemy sobie pod stację benzynową. Gdybym miał tutaj sprzęgło, no to byłaby tragedia. Co chwilę by gaz, a ja i tak mam rozwalony rozrusznik. Dobra, tak widzę, że skrzynia biegów chyba też mi szwankuje. Dobra. Stoimy. Reszta to już czysta formalność. Wysiąść i... No i co? Idziemy zapisać grę. Chociaż chyba, że mam tutaj przywieziony tapczan. Tapczanu nie mam, niestety, nie dorobiłem się niego. Dobra, ale zapiszemy sobie tą grę, bo i tak musimy poczekać do e, kolejnego dnia, żeby można było auto zatankować. W tym poradniku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam chociaż trochę pomogłem z tą konfiguracją tego dziadostwa i trzymajcie się, nara.